Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem przyjechała do nas Yamaha Y S sto dwadzieścia pięć w perfekcyjnym stanie. Motocykl oczywiście bezwypadkowy, calusieńki w oryginale, serwisowany tak naprawdę do samego końca. Ten motocykl, bo myśmy go zabrali w ogóle z serwisu Yamahy. Pan go wstawił to na sprzedaż, myśmy go odkupili. Motocykl jest w idealnym stanie, nic nie było nigdy na nim malowane, nie wiem, podmalowywane, w pełnym oryginale, każda stopka, felga, plasticzek, wszystko oryginalne, zmienione tylko są kierunkow-, kierunkowskazy. Lusterka w stosunku co do oryginału są takie bardziej, powiedzmy, nowoczesne, bardziej, no ładniejsze, jakby nie patrząc, oraz kierunkowskazy są już założone LEDowe, przód i tył, dzięki temu fajniej wygląda, no i pewnie znacznie lepiej świeci. Motocykl ma komplet kluczyków, czyli dwa kluczyki do motocykla, drugi w folii, karta kodów, gdyby nam kluczyk tu zaginął, to na podstawie tego dorobimy w A S O kluczyk, ale pewnie taniej będzie <laughs> u rzemieślnika niż dokupowanie tego kluczyka w A S O, ale tak tylko podpowiadam. I teraz tak. Yy, jakieś takie zadrapanie znalazłem, widzicie, tutaj i to jest wszystko, co znajdziecie na tym motocyklu. Tak, jest perfekcyjny. Zobaczcie, tu nie ma żadnego rantu podrapanego, bo tych kół tutaj nie było za dużo zmienianych. Motocykl ma teraz dwadzieścia chyba trzy tysiące przebiegu. Tarcza hamulcowa, zobaczcie, idealna praktycznie, ona tu nie ma żadnego yy, praktycznie rantu. Klocki z przodu to takie na pięćdziesiąt procent. Zacisk, zobaczcie, no wygląda jak, po prostu jak nowy. Ogólnie motocykl pięknie wy-, utrzymany. Czyste, suche zawieszenie, żadnych tu pęknięć, ponieważ motocykl jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc jeszcze tutaj ciężko powiedzieć, żeby cokolwiek mogło na nim parcieć, niszczyć. Tu mamy W I N motocykla, jakby ktoś chciał sobie to sprawdzić. Zobaczcie, każda śrubka, to wszystko jest piękne, błyszczące na tym motocyklu. Silnik to wygląda po prostu jak wyjęty z paczki. Zobaczcie, jak on wygląda. Piękna każda śrubeczka, wszystko jest naprawdę no, wzorcowo utrzymane na tym motocyklu. Oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który za kwotę maksymalnie siedemset złotych przewiezie ten motocykl pod wskazany adres. Obejrzycie motocykl, ocenicie, zapłacicie gotówką przy odbiorze motocykla, także wasze ryzyko jest znikome, bo macie motocykl na podwórku, oglądacie dokumenty, oglądacie motocykl i wtedy rozliczacie się gotówkowo, więc nie jest to kupowanie w ciemno czy kota w worku, jakby to zwał. Lampa jak nowa, żadnych odprysków, żadnych zadrapań, żadnych uszkodzeń. Te wszystkie elementy, zobaczcie, te tutaj lineczki, rureczki, przewody hamulcowe idealne. Manetki, żadnych zużyć, tu nic nie spotkamy, co by nas mogło rozczarować. Oczywiście wyświetlacz już biegów ten motocykl posiada. Jest teraz zimny. Tu pojawią się biegi, gdy się ruszymy, obrotomierz, wszystko już jest tak naprawdę bardzo ładnie skonfigurowane, wszystkie zaślepki na miejscu. Tutaj ten element główki ramy, zobaczcie, jak on wygląda pięknie. Zbiornik w środku krystalicznie czysty, żadnej śniedzi, korozji. No tak jak zobaczcie, wygląda jak ten silnik z zewnątrz, tak zbiornik wewnątrz. No po prostu jest przepiękny.
Co więcej, motocykl dzisiaj wrzucę, robię filmik na YouTube, pod nim wrzucę link do ogłoszenia, kliknijcie sobie w ten link i otworzy Wam się ogłoszenie do motocykla stworzone poprzez portal Otomoto. Tam będzie trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć. Na Olixie również znajdziecie ten motocykl. Tych zdjęć na Olixie będzie znacznie mniej, bo tylko i wyłącznie pięć albo siedem, bo tyle ta, ta strona nam pozwala. Eee, co tutaj więcej? Mieścimy się w miejscowości Iława, warmińsko-mazurskie województwo, więc jeżeli już szukacie nas gdzieś po Otomoto czy po Olixie, wbijcie po prostu miejscowość Iława. sto dwadzieścia pięć I B R, Y S, czyli następcy sto dwadzieścia pięć, takie jak tutaj widzicie, mamy ich kilka, więc przyjeżdżając do nas do wyboru mamy i C B F-ki, Y B R-ki, I S-ki, także tego tych sto dwadzieścia pięć naprawdę mamy dość dużo, więc jeśli nie ta z dwa tysiące dziewiętnastego roku Y S K w idealnym stanie, to może C B F K sto dwadzieścia pięć, także serdecznie zapraszam do Iławy w warmińsko-mazurskim województwie. I teraz tak, kieruneczek jeden działa, drugi działa, długie, krótkie, światełka się zapalają. Chodzi pięknie, także naprawdę świetna maszyna i wyglądająca przepięknie w tym czarno-perłowym, e, kolorze. Co tutaj więcej jeszcze mogę dodać? Yy, oczywiście, jeśli interesuje Was system ratalny na taki motocykl, to u nas jest to możliwe. Mamy takiego człowieka, który załatwi ten system ratalny dla Was bez wychodzenia tak naprawdę z domu. Zobaczcie, napęd jest zupełnie nowy założony. Zresztą widać, że na samym początku nawet kolorystyka tego napędu na to wskazuje. Amortyzatory bez żadnych tutaj śniedzi, korozji. Tutaj takie widzicie, kilka drobnych takich ryseczek, gdzie można było zrobić napraweczkę. Silnik, zobaczcie z tej strony. Nie wiem, czy to słońce tak się rzuca dobrze, czy nie, ale ja go postaram odwrócić się ten motocykl. Zobaczcie, jest tak lekki, że jedną rączką go można odwrócić. Zobaczcie, jak ten silnik wygląda. Taki cały motocykl. Naprawdę jest piękny. Każda naklejka fabryczna. Wahacz nigdzie nie jest zadrapany. To wszystko naprawdę na motocyklu wzorcowe. Wręcz bym powiedział, że motocykl wygląda jak z fabryki. Co tutaj więcej mogę dodać? No chyba wszystko powiedziałem. Także mieścimy się w miejscowości Iława, prezentowana I S K, Yamaha I S albo I B R, jakby to nazwał, z dwa tysiące dziewiętnastego roku w idealnym stanie, z możliwością wysyłki do klienta pod wskazany adres, możliwość wzięcia u nas rat, a motocykl znajduje się w Iławie, w warmińsko-mazurskim województwie i jest w przepięknym stanie, przede wszystkim no sto dwadzieścia pięć, która wygląda już naprawdę fajnie, no i przede wszystkim fajnie jeździ, super miejski motocykl, taki do przemieszczania się na grzyby, ryby, dosłownie wszędzie. Także serdecznie zapraszam, dzwońcie, pytajcie, pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, miejscowość Iława, warmińsko-mazurskie województwo i S K sto dwadzieścia pięć w idealnym dosłownie stanie. Tu jeszcze zobaczcie ten silnik, no po prostu żadnej śniedzi, żadnego odprysku, no po prostu wygląda to wszystko fenomenalnie. Także zapraszam, dzwońcie, pytajcie, atakujcie nas, firma Sylwmoto. Dzięki, pozdrawiam, cześć.